Witam wszystkich na pierwszym pojedynku jednej ósmej. Walczymy tutaj o ćwierćfinał w wielkim turnieju Victora Ibarbo. Dzisiaj mają się zmierzyć Paulo Dybala i Starplar. No, czekamy tutaj na drugiego, drugiego członka tej pary. Na razie Paulo Dybala jest. Starplar nie pojawił się jeszcze. Mamy oficjalną informację, że czekamy do dwudziestej trzydzieści pięć. Do dwudziestej trzydzieści pięć, jeśli Starplar się nie pojawi, mamy wtedy walkover na korzyść Paulo Dybali. Moi drodzy, mam informację, że Starplar się pojawił, więc za chwilę zaczynamy pierwszy pojedynek jednej ósmej wielkiego turnieju imienia Victora Ibarbo. Przypominam, że w grę wchodzi awans do ćwierćfinału, do jednej czwartej. Dzisiaj na turnieju, na pojedynku Starplar kontra Paulo Dybala będziemy odpowiadać z pytań z Ligi Francuskiej. Tematyka pochodzi z Ligi Francuskiej, także zobaczymy. Test o francuskiej piłce. Dobra, czekamy na pierwsze pytanie. Ile razy P S G zostało mistrzem Francji? Sami wiecie? Różne odpowiedzi, ale niestety żadna poprawna. W jakim francuskim klubie grał Robert Gadocha? No ja wiem, a wy? Też bym dał Stadrę. Znowu bez błę-, z błędami obydwoje gracze. Jaki klub obecnie zajmuje pierwsze miejsce w lidze francuskiej? No to chyba powinno być w miarę proste. Haha, tutaj niespodzianka. To akurat wiedziałem. Lens z Przemysławem Frankowskim. Czwarte pytanie. Kto obecnie gra z numerem siedem w P S G? No oczywiście, że Angel, prawda? No ale zawodnicy się zastanawiają. Kylian? To ja dałem teraz plamę tutaj. Mamy piąte pytanie. Z jakim numerem w P S G gra Kylian Mbappé? No nie do końca zrozumiałem te dwa pytania, ale to chyba, żeby tak podreperować się konta naszych zawodników. Ostatni sezon, w którym Kevin Trapp grał dla P S G, to sezon... No, z-, zastanawiam się, czy wy macie pojęcie. Niestety nasi zawodnicy nie mieli. I na razie prowadzi Starplar, ale minimalną ilością punktów. Za ile Memphis Depay przeszedł do Barcelony z Olympique Lyon? To chyba dwadzieścia sześć milionów było, nie?
szesnaście? Okej. No jak na razie nasi zawodnicy nie spisują się za dobrze, ale liderem jest Starplar. Maciej Rybus, no grał oczywiście w Olympique Lyon. I jeden z naszych zawodników, to jest dokładnie Paulo Dybala, wiedział odpowiedź na to pytanie i wysuwa się na prowadzenie. To zdobył na razie najwięcej asyst P- dla P S G w tym sezonie. Ja nie wiem. Kylian Mbappé. Paulo Dybala prowadzi. Myślę, że to takim, taką jedną poprawną odpowiedzią. Jaki francuski klub w pierwszym finale Ligi Mistrzów uległ Realowi Madryt? O. To myślę, że jest dosyć proste, nie? Albo i nie? Zdecydowanie nie. Naprawdę ciężkie pytania wybrane tutaj przez Wiktora Barosa. Ile razy reprezentacja Francji wygrała Mistrzostwa Świata? No dwa razy, ale to bardziej takie pytanie z Mistrzostw Świata. Obydwoje zawodników wiedziało, więc tutaj jakby e, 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 prowadzenie Paulo Dybali się utrzymuje. I w którym roku Francja wygrała Mistrzostwa Świata po raz pierwszy? Mm-mm, dziewięćdziesiątym czwartym? Hmm, dziewięćdziesiątym ósmym? Z kim grali pierwszy finał na Mistrzostwach Świata? No oczywiście, że z Brazylią. Ale czy nasi zawodnicy o tym wiedzą? Niestety nie wiedzieli. Więc w dalszym ciągu prowadzi Paulo Dybala i ma już chyba dosyć bezpieczną przewagę, chociaż to się może zmienić. W jakim państwie się to odbywało? We Francji. We Francji, moi drodzy. Tą odpowiedź to ja znam. Ale nasi zawodnicy nie. I ostatnie decydujące pytanie. Kto wtedy w finale z Brazylią zdobył dwie bramki? No to był Emmanuel e, Petit. Nie Zidane. A, widzicie. Test o lidze francuskiej z pierwszego miejsca, a zarazem przechodzi do jednej czwartej. Wygrał Paulo Dybala. Dziękujemy zawodnikom, dziękujemy Starplarowi i gratulujemy Paulo Dybali. A ja się z wami żegnam. Cześć!